Uwaga, to jest część druga drugiego odcinka z serii Zagrajmy w Bugs Bunny Lost in Time. Jeżeli akurat pominąłeś pierwszą część i nie wiesz dokładnie, co się zdarzyło, w tym momencie pojawia się adnotacja w prawym górnym rogu ekranu, żeby cofnąć się do tej części. To wszystko i zapraszam do oglądania dalszej części.
Tak jakoś wyszło. Wyspy rekina, czy jakoś tak? Tak mi się wydaje. Dobra. Gdzie ja mam tu iść? Nie karm tych. Nie karm rekinów. O kurde! Co ty tu robisz? Dlaczego mnie ty wrzucasz? O, dobra. Chyba mogę to wziąć i rzucić w ciebie, prawda? Mogę! Dobra, to już wiem, jak cię dorwać. Bo coś mi się wydaje, że jak ty będziesz, to jak spadniesz właściwie, to chyba będziesz miał udostępnione mi wejście. Ale ty rzuć czarną! Rzuć czarną, a nie kurde tymi. O, dziękuję. No, bierz to. A! Zjeżdżaj. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. I widzę, że mamy tu odblokowane oczywiście przejście. Tylko teraz muszę na tym wskoczyć chyba. O! Uff, powoli. To jest ciekawy etap. Tylko nie daj... No właśnie się tego bałem, kurde! Bo skoro było mówione nie karmić rekinów, to nie karmić rekinów. A ja się bałem, że on mnie dziabnie. No i jak kurna mać dziabnął. I co ja mam teraz tu zrobić? O nie. Kamera znowu. Nie. Powoli. To jest chyba najlepsza taktyka na tego rekina. Stać w miejscu i nie pozwolić, żeby cię dorwał, bo jak cię dorwie, to potem będzie problem. Ej, ale ja nie chcę na nim skakać, ja chcę po prostu go wyeliminować. Dobra, pyk. Lecimy dalej. Trzeci. Ja wolę oczyszczać tą drogę i ja wam chyba radzę tak samo. Będziecie mieli o wiele, wiele mniej problemu z nimi. O kurde, ile tego tu jest. O, to dopiero będzie wyzwanie! Proszę państwa! O, to dopiero jest wyzwanie, powiem wam szczerze. Żeby tu się utrzymać i złapać to. Opa! Jest! Udało się! Nie wierzę w to. Udało mi się. What? Dobra, czy coś tu mamy? O, TNT mamy. Czyli trzeba będzie wziąć pochodnie zaraz. A! O, dobra. Dobra, podpalę pierwszy. Już wolałem ten. Już wolałem go po prostu <laughs> tak jakby trochę kopnąć. Ale już wiem, jak to trzeba zrobić. Dobra. Tu będzie drugi.
A masz! Dobra, drugi i gdzie był jeszcze trzeci? O, właśnie tutaj. Ale to pozwólcie, że ja wezmę oczywiście... Pewnie mnie słyszeliście teraz ten, trochę ciszej, ale to dlatego, że oddaliłem się. Dobra? A! To chyba teraz na nim mogę się skupić. Dobra. Kolejna jest złota marchew. O, słyszałem. O, dobra. A co to? Co to za jakieś koło mu spadło? Mogę je wziąć? Mogę. Tylko gdzie ja mam je teraz wsadzić? Bo widzę, że ono jest do tego, do jakiejś rzeczy. Tylko gdzie? A, tu! Dobra. Musiałem zrobić pełne kółko, żeby odkryć to. Dobra, powoli. I ty muszę to zrobić za pomocą akcjonu? Tak. Dobra. Kolejne przejście się właśnie otworzyło, to jest najważniejsze. I chyba tu muszę przejść, żeby to było. O, checkpoint. Ale to wezmę go. Dobra. I gdzie ja mam iść? A, do tego właśnie przejścia. Kolejne krabiki. Padaj. I ty też padaj. Dziękuję bardzo. Czy to będzie zegar? Oczywiście, że zegar. Ale Bugs. No właśnie, chciałem, żebyś go wziął. I przy okazji otworzył to przejście, które było otwarte. I mi się teraz chyba wydaje, że ja muszę tam wrócić niestety. Bo jakoś nie widzę innego przejścia. Chociaż... O nie. A spróbuję sprawdzę, co tutaj jest. Sprawdzę, co tutaj jest. Aha, już wiem, co tutaj jest. Ja się chyba wróciłem w to samo... Chociaż... Nie, ja sprawdzę z ciekawości. Czy coś tutaj jeszcze jest? Powiedzcie mi szczerze. Ja jestem debilem. Ja się wróciłem w to samo miejsce, kurde. Ja się wróciłem w to samiutkie miejsce. Po co? Żeby chyba popatrzeć jeszcze na piękne widoki. I chyba tam będę musiał iść teraz. Dobra, powoli i na spokojnie. Będąc szczery z wami ludzie, nie wiem, czy jest sens akurat mówić o jakichś, nie wiem, ciekawostkach czy tym podobne. Bo szczerze, co z tego jak przecież tutaj jestem głównie właśnie skupiony na grze, niż bardziej na mówieniu o tym, co tutaj się dzieje i tak dalej. <laughs> Zwłaszcza, że tutaj o wpadkę albo o jakiś dziwny przypadek nie jest trudno. O, kolejne te widzę skrzynki, więc znowu trzeba będzie trochę pokombinować i tym podobne.
O, widzę, widzę cię, ty cholera. Chodź tu. Dziękuję bardzo. Dobra. O, wiem, spróbuję tutaj ustawić tą. Tutaj spróbuję ustawić właśnie górkę. I chcę to zrobić w trochę inny sposób, że chcę ustawić 4, bo widzę, że tu chyba 4 będą, tylko muszę znaleźć jeszcze jeden gdzieś. Tak, teraz to była taka typowa cisza, że nie wiesz, co się dzieje i nie wiesz, jak masz to zrobić. Bo stąd to raczej nie ma szans, że wskoczę, no właśnie. Bo sam to widzę. Dobra, czy gdzieś jeszcze jest czwarta? Tu jest! A, co za cwaniary! Widzę kolejny chyba podkradnięty pomysł. Bo przyznajcie szczerze, że ten... Że ten pomysł już był przecież w jednej grze ze smokiem. Czy ja tu wskoczę? O, udało się. Uff. Zegar numer 6. A czy mogę tam wskoczyć? Bo tu chyba też coś jest, no. Nie, nie, nic tu nie ma. Ale tu coś jest, widzę. I kolejna skrzynka. Tylko dajcie mi ją wziąć. A mogę stąd skoczyć? No nie mogę. A, nie, a, to już wiem, co mam tu zrobić. Auć! A! Ale to będzie kombinacji. <coughs> Aha, to automatycznie to się robi. Bo chyba mogę z tym skoczyć. Serio nie mogę? Sam mogę. A z tym nie mogę? Ale to głupostwo czasami jest, takie detale. Bugs, bardzo cię proszę, nie rób czegoś takiego, dobra? To jest chyba ostatni z tego, co mi się wydaje, Acme. Tak jest, tak jak myślałem, czyli numer 7. Pięknie. No to jeszcze tylko ten. Z tego pamiętam 2. Ale muszę wrócić się. Zebrać marchewkę, żeby mieć zdrowie. I proszę cię, kamero, nie przesuwaj mnie tam. Dobra, ósemeczka. O ile mówię, o ile pamiętam, chyba tam 9 było do zdobycia, dlatego za niedługo powinno być spokój. Powoli. A jak ty mnie tam sięgnąłeś? Ty cholero. Nie wiem. Spadaj. I tu też. Tu jest kolejne jakieś ukryte przejście. Tylko gdzie ono prowadzi, bo ja zapomniałem. Chyba tu. Tak mi się wydaje.
A może nie? To chyba nie tu jednak. Kurde, ja szczerze się pogubiłem, bo wiecie, to jest bardzo skomplikowany poziom, który bardzo dużo wymaga. A nie, chyba dobrze idę. Bo widzę, jak jest teraz potyczka znowu z tym gostkiem jest, więc znowu będzie wydłużał te cholerne bomby. No dawaj, wyrzucaj tą zwykłą. O, dziękuję. Hop. Ej, nie trafiłem. <laughs> Idealny cel. Obydwoje żeśmy dostali. Jakim cudem ja nie trafiłem wtedy? To chyba taki mini boss mógłby być, tak mi się wydaje. Ale mnie zlagowało. O! Zlagowało mnie trochę. Ale jest okej. Ej, znowu nie trafiłem. Czy ja muszę z bliska go uderzać? Bo chyba tak, bo tak to ja nie mogę ani trochę trafić z niego. Dobra, podniosę. Trzymaj. Dobra. A! Czyli rzeczywiście. Tu trzeba być mega celnym. Dobra. Dawaj. Dziękuję. I chodź. Dziękuję. Ej. Ach! Odbił w tym samym czasie. No, wreszcie. No, rzucaj. Obydwoje żeśmy rzucimy. No dawaj. I dziękuję bardzo. Tym razem już zakojarzyłem, co miałem tu robić praktycznie. Ty cholero jedna, ty! Ale tak to wychodzi. Dobra, kolejna dziura. Czy ona mnie gdzieś zaprowadzi? Gdzieś mnie zaprowadzi. Ale nie na koniec poziomu, ponieważ to jeszcze nie koniec. Jezu, ile już tu siedzę? O! A co my tu mamy? Tu jest chyba ten, walka z bossem, z tego co widzę. Bo to jest oczywiście ten. Bossem jest tu Yosemite Sam. Z tego co widzę. A co on tu robi właściwie? Wyrzuca? O. I chyba ja muszę mu to zrzucić. A masz, proszę bardzo. Masz tutaj tą pamiątkę ode mnie. No, <laughs> no, to chyba cała sekwencja będzie walki. Zobaczymy zresztą. Fire, fire! Dobra, poczekamy troszeczkę. Oczywiście to jest ten, to powiem tak. To jest oczywiście Yosemite Sam, czyli ten pirat, cowboy, artysta, zależy jak kto go woli nazywać, bo on ma wiele ról praktycznie w kreskówkach właśnie z Królikiem Bugsem. Zawsze coś innego ma, ale zawsze kończy się na tym samym. Czyli że ma pecha z królikiem. Nie może go ani pokonać, ani nic. Więc zawsze się tym denerwuje. Ale powiem tak, z mojej opinii Yosemite Sam jest mega fajną postacią. Bardzo śmieszną, powiedzmy sobie szczerze. O! Ach, on tutaj rzucił.
Ja chyba nie dam rady tak daleko dorzucić, nie? Bo ja nie wiem. A nie, mogę! Myślałem, że nie. Dobra. No to i tym lepiej. Bardzo się cieszę. Fire, fire, fire i blablabla. Ale chyba nie resetuje się. Dobra, nie resetuje się, to jest najważniejsze. Spokojnie, ja już wracam właśnie. Ja właśnie wracam w tym momencie. A, dobra, to dawaj mi tu. Dokończyłem właśnie tą myśl. On jest mega śmieszną postacią, zwłaszcza jak się denerwuje. Ja do dzisiaj pamiętam jeden z odcinków właśnie z Yosemitem samym, gdzie on tam był chyba właścicielem jakiegoś domu i nie mógł nic absolutnie powiedzieć złego koło właśnie Królika Bugsa, bo jakby powiedział coś złego, to zaraz by płacił. I tak było właśnie, że nie wiem, 500 dolców! Ja nie wiedziałem, że on tutaj uderzył. Co za cholera. Ale dobra. Ten plus, że przynajmniej nie muszę się martwić. Że on oczywiście musiał ten i w pewnym momencie było tak, że chciał go wywalić i w tym odcinku było tak, że on kurde wpadł dwa razy do tej samej dziury, do tej samej pułapki i coś tam wyzywając się. Papa, poleciałeś gdzieś, nie wiadomo gdzie, ale przynajmniej miałeś fajny lot w tym momencie. I widzę, że oczywiście jest zegar, to już tam polecę po niego i on to chyba jest ostatni. Tak, dziewiąty. Gotcha! To jest coś, co pierwszy raz powiedział. Więc i tym lepiej. Wracamy. I czy to koniec poziomu? Tak, to jest koniec poziomu, nareszcie. O Boże, on to będzie chyba 21 minut trwał, tak mi się wydaje, ale nie jestem dokładnie pewny. Super! Ukończyłem w pełni ten poziom. The Big Bang Withdrawal. Nie mam pojęcia, co znaczy withdrawal na teraz. Tak jest, bardzo chętnie zapiszę oczywiście ten poziom, żeby nie było. Znaczy oczywiście grę, bo wiadomo jak to wychodzi. Ach, no i dobra, i wiecie co? Myślę, że na ten moment możemy sobie zakończyć ten odcinek, bo pewnie wyjdzie bardzo długi, a nie chcę niepotrzebnie przedłużać oczywiście jakiegoś sensu, który się tam dzieje. Tak więc co, ja się tutaj z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE, na razie i cześć!